Witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy sobie bardzo użyteczny program, jakim jest kalkulator B M I, czyli z angielskiego Body Mass Index, czyli po prostu indeksu masy ciała, który na podstawie podanych przez nas danych, czyli masy i wzrostu, będzie w stanie określić na przykład, czy bę-, czy mamy niedowagę, czy mamy wagę prawidłową i tak dalej. I zaczniemy od tego, że otworzymy sobie edytor kodu źródłowego. Tutaj wybieramy oczywiście język C plus plus i nazywamy nasz plik, jakże oryginalnie, B M I. Dobrze. I tutaj jest ważna rzecz. Będziemy tutaj przy działaniu matematycznym będziemy korzystać ze wzoru B M I równa się masa podana w kilogramach przez wzrost razy wzrost, czyli po prostu przez wzrost, y, kwadrat. I tutaj mam już t-, trochę pliku. Y, zadeklarujemy sobie najpierw bibliotekę. Y, ja tutaj ju-, już ją mam, więc jeżeli wy nie macie, to musicie ją sobie zadeklarować, co nie jest jakieś bardzo trudne. Teraz using namespace S T D oraz funkcja int main rozpoczynająca program. I tak jak już wspomniałem, będziemy tutaj korzystać z działania matematycznego, gdzie będzie masa, wzrost, no i oczywiście to B M I. Więc tutaj radzę zadeklarować zmienne w typie float, czyli tutaj masa, wzrost i B M I. Dobrze. I tak, program musi nas zapytać właśnie o tą masę i wzrost, więc piszemy cout, podaj swoją masę w kilogramach, to już w skrócie napiszę, i endline, przejście do nowej linii, i to zapisujemy pod zmienną oczywiście masa. I kolejne zapytanie. Podaj swój wzrost w metrach. Dobrze. I endline. I tutaj jeszcze zmienna wzrost. Dobrze. I teraz działanie matematyczne, czyli B M I równa się masa dzielone przez kwadrat wzrostu, czyli wzrost razy wzrost. I tutaj, żeby jeszcze to działanie ładnie wyglądało, to ten kwadrat wzrostu sobie z-, y, umieścimy w nawiasach. Może całe działanie tutaj w nawiasie. Dobrze. Y, I teraz cout, które nam wypisze podany przez nas, y, wynik. I tu jeszcze line. Dobrze.
I teraz uruchomimy sobie program, zobaczymy, jak on działa. Zobaczymy, jak on działa przy jakby różnych rodzajach danych. Tutaj to może chwilę potrwać, więc jakby co zrobić cięcie krótkie. A, nawet nie, nie trzeba było. Dobrze, podaj swoją masę w kilogramach. siedemdziesiąt pięć na przykład. Podaj swój wzrost w metrach. Ja teraz podam w centymetrach, żebyście zobaczyli, co się stanie. No może za wiele się nie stanie, ale o, wyjdzie nam coś takiego. I różnica pomiędzy tymi centymetrami a metrami jest taka, że jakbym użył tutaj metrów, czyli jeden przecinek osiemdziesiąt cztery, to wyszedłby wynik dwadzieścia dwa przecinek jeden. Czyli tutaj przy tym B M I musielibyśmy jeszcze dopisać razy dziesięć tysięcy, ponieważ kropka tutaj musiałaby się przesunąć o cztery miejsca, o tutaj, żeby był właśnie wynik dwadzieścia dwa przecinek jeden. No ale zrobimy sobie jeszcze, włączymy sobie jeszcze raz program. Wpiszemy takie, tutaj wpiszemy już, o. I to jest poprawny wynik, dwadzieścia dwa przecinek jeden i jeszcze końcówka. No dobrze, kalkulator poniekąd jest już zrobiony, no ale jest taki no, średni. Lepiej by było zrobić taki bardziej funkcjonalny program, który na podstawie właśnie naszego B M I powiedziałby nam, czy mamy niedowagę, czy mamy wagę prawidłową i tak dalej. I dlatego skorzystamy sobie tutaj z instrukcji warunkowej if. Ja sobie tutaj skorzystam ze ściągawki. I tak, jeżeli nasze B M I będzie mniejsze od osiemnastu kropka pięć, to wyświetl napis cout niedowaga. Dobrze. Ja sobie może skopiuję tą instrukcję, żeby było prościej. Dobra. I tak, następna rzecz. Jeżeli nasze B M I jest większe lub równe osiemnaście i pół i jednocześnie jest to nasze B M I jest mniejsze lub równe dwadzieścia cztery i dziewięć, to wyświetl napis waga prawidłowa. Dobrze. Jeszcze teraz sobie skopiuję to. Dobrze. I idziemy tak dalej. Ja, ja to może trochę przyspieszę, żeby nie było zbyt nudno.
Trzeciego stopnia, która będzie większa lub równa czterdzieści. Dobrze. No, całkiem ładnie to wygląda i przetestujemy program. Mhm. Dobrze, podaj swoją masę w kilogramach, siedemdziesiąt pięć. Podaj tutaj swój wzrost. Dobrze. I wszystko ładnie działa. Mamy tutaj podane B M I, również wagę prawidłową, z czego jestem całkiem zadowolony. <laughs> Więc tak, dziękuję za uwagę. Proszę również o subskrypcję mojego kanału. Wpadajcie też czasami na mojego bloga, link w opisie. Do zobaczenia.